Dzień dobry, witam Panie Dziergające i zapraszam na kolejny odcinek naszej sagi o raglanie. I dzisiaj opowiem o ostatniej fazie przerabiania skosu przy raglanie oraz o rozdziale wszystkiego, całego naszego swetra na trzy części. Na tułów, czyli korpus swetra, co będziemy, to co mamy na plecach i na brzuchu, oraz na dwa rękawy. Zapraszam do oglądania. I teraz jak już te części, te tutaj, mamy poodwieszane na inne druty, to tą część i tą część będziemy przerabiać dookoła już w dół. Tak wygląda w tej chwili całość naszej robótki. Widzicie ewidentny prostokąt. Ja sobie go tutaj tak porozkładałam na cztery różne druty, żeby było wszystko jasno widoczne. No i w tym momencie już zaczyna być widać mój prostokąt, o którym rozmawiałyśmy na samym początku. I teraz należy zmierzyć te tutaj ukośne y, części, które są częściami naszego raglanu. Dla porównania wzięłam sobie swój ukochany golfik, w którym uwielbiam chodzić i będę go mierzyć przy szyi i wzdłuż tutaj tak po skosie, żeby zobaczyć, jaka jest odległość właśnie przy, między szyją, między początkiem szyi a pod pachą mniej więcej, tak? W ten sposób, o, wymierzyłam. Tutaj jest około dwudziestu siedmiu do dwudziestu ośmiu centymetrów. Mi jest potrzebne troszeczkę mniej. Dlatego właśnie tutaj, o, zaraz tą miarkę przyłożę troszeczkę niżej pod szyją od tego punktu. I teraz spróbuję odmierzyć. Tu powinno być około dwudziestu sześciu do dwudziestu pięciu centymetrów, tak żeby mieć taki spokojny luzik pod szyją. Pod szyją, ale również pod pachami. Żeby było wszystko luźno, żeby nie piło, żeby przyjemnie się nosiło. I jak wobec tego będzie wyglądać nasza robótka? W ten sposób.
I teraz w ten o tutaj sposób i będziemy przerabiać dookoła tylko te części, a ta część i ta część będą wisiały na osobnych drutach. Zaraz Wam pokażę na robótce, jak to wygląda. Tak się prezentuje w tej chwili moja robótka. Dojechałam już tutaj ponad dwadzieścia pięć centymetrów, tam chyba z dwadzieścia sześć czy dwadzieścia siedem nawet tych centymetrów mam tutaj, żeby nie piło pod pachami. I teraz tak, widzicie, tu jest odło-, od, y, odwieszony na osobny drut. Tutaj jest, pomiędzy tym jest drut, ten zasadniczy, który w tej chwili będę robić w dół. A tu jest odwieszony drugi rękaw i on też jest odwieszony na kolejny drut. Te druty nie muszą być tej samej grubości, co te, który, którymi robimy całą robótkę. Tak po prostu są takie pomocnicze, na których wisi robota, której w tej chwili nie wykonujemy, tak? Także tak to wygląda. I tu będziemy w tej chwili już leciały dookoła. Zaraz pokażę Wam, o, tu dookoła, tu. W ten sposób to zostanie połączone, bo widzicie, w tej chwili jeszcze to się rozkłada. Hmm? Tu się nie rozkłada ze względu, że to jest na, ze względu na to, że to jest no, no, ta część tego druta, ale też by się rozkładało, bo jeszcze nie jest połączone. W tej chwili będę robić już tylko i wyłącznie na okrągło tę część i ona będzie już teraz schodzić na dół, tak? Rękawy na razie wiszą odłogiem. Wrócimy do nich przy kolejnym etapie robótki. Dla pewności to połowiczne dzieło naciągnęłam również na siebie. Widać, że pod pachą jest wystarczająca ilość luzu, także jest ok. No i teraz będę schodzić w dół, żeby zrobić całość korpusu. Tak wygląda w tej chwili już wszystko połączone dookoła przy pierwszych rzędach. A tak przy kolejnych, tutaj widać, że jest nieco luźniejsze oczko, ale je naprawimy później przy, przy robieniu rękawów. To co? Mam nadzieję, że wystarczająco jasno opowiedziałam wszystko. Jakbyście miały jakiekolwiek wątpliwości, to wpisujcie tutaj pod filmem w komentarzach. I zapraszam na kolejną część, w której opowiem, jak zrobimy rękawy, jak po rozdzieleniu na te trzy części, jak będziemy robiły rękawy, a potem korpus. Do zobaczenia, do następnego.